Uprzejmie proszę o zajęcie miejsc. Szanowni Państwo, mam zaszczyt powitać Państwa na uroczystości, w trakcie której na ręce członków rodzin siedemnastu ofiar totalitaryzmów zostaną przekazane noty identyfikacyjne.
Ja jestem siostrzenicą Tadeusza Mańkowskiego. Jestem bardzo szczęśliwa, że mogłam doczekać tej chwili. Ja żyłam ze świadomością śmierci tatka i rozpaczy rodziny przez całe moje życie. I od małego dziecka widziałam łzy mojej babci. Zawsze wierzyłam, że w końcu on się znajdzie. Ma on swój grób symboliczny, na, który na niego czeka w rodzinnej miejscowości w Stężycy.
Dwa systemy totalitarne, które w swojej doktrynie miały likwidację państwa i narodu polskiego, niemiecki narodowy socjalizm i sowiecki komunizm, były wbrew pozorom tak bardzo do siebie podobne. W tych wielu podobieństwach jest też mechanizm zadawanej śmierci. Mechanizm zadawanej śmierci przez Sowietów i przez Niemców, który nie nasycał się tylko zabraniem ziemskiego życia swoim ofiarom, ale za zabraniem życia szła próba ewaporacji, wymazania, zabrania świadomości o tym, kim była ofiara, zabranie jej tożsamości, ukrycie jej szczątków, zabranie rodzinom, państwu miejsca i prawa do żałoby.
Ale także świadomości, że jesteście, drodzy Państwo, krewnymi bohaterów naszej wolności, bohaterów walk o wolną i niepodległą Polskę. Takie były oba systemy totalitarne. Jednocześnie, drodzy Państwo, nie uda się zbudować teraźniejszości, współczesności i przyszłości Rzeczpospolitej Polskiej bez upominania się o naszych bohaterów. Jak zbudować tę odpowiedzialność za nasze wspólne bezpieczeństwo, za narodową tożsamość, gdybyśmy byli narodem, który nie upomina się o tych, którzy dla Polski służyli, za Polskę walczyli, za Polskę umierali. Dali największą ofiarę swojego życia, abyśmy mogli być wolnym i niepodległym krajem.
Ja jestem siostrzenicą. Moja mama była rodzoną siostrą Stanisława Szafranka. On miał nazwisko sfałszowane, Stefan Pączkowski, ale nazywał się Stanisław Szafranek. Pamiętam Dziennik Bałtycki, na białym tle niebieskie litery, Dziennik Bałtycki, i był artykuł, że wyłapano bandytów w Gdańsku. No i między innymi, że Mańkowski i, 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 i Pączkowski, bo on tak, tak, takie to nazwisko przyjął, są skazani na karę śmierci. Siedział w tym samym więzieniu co Inka i Zagończyk. Oni byli pod koniec sierpnia rozstrzelani, a oni w, w październiku. Brat ufundował tablicę pamiątkową, na której jest napisane, no Stanisław Szafranek, członek WiN-u i A K. Tylko brat nie mógł napisać, że zamordowany, bo takie były czasy, tylko że zginął w Gdańsku, ale on nie zginął, tylko został rozstrzelany. Okazało się, że jak odnaleźli Inkę i Zagończyka, że on był chyba w tym dole wrzucony, gdzie oni, bo to dwa miesiące po nich był rozstrzelany. I to był pod chodnikiem gdzieś na cmentarzu taki masowy grób. Brat mój nawiązał kontakt z I P N-em i z Lublina, bo ja mieszkam w tej chwili w Puławach, a brat w Radomiu. Z I P N-u przyjechała pani, pobrała wymaz, prawda, na, na D N A. I, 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 no i tym sposobem po latach wróci do swoich.
Dlatego właśnie, drodzy Państwo, od wielu lat Instytut Pamięci Narodowej wśród swoich priorytetów za sprawą Biura Poszukiwań i Identyfikacji, za sprawą prac archeologów, naukowców, za sprawą prac prokuratorów walczy nie tylko o prawdę o przeszłości Polski i Polaków w dwudziestym wieku, ale podejmuje także starania o prawdę w przyszłości, o prawdę o nas jako narodzie i przywracania do panteonu narodowych bohaterów tych, którzy za Polskę zostali zamordowani.
Drodzy Państwo, te siedemnaście nazwisk, które za moment zobaczymy, siedemnaście z dwustu osiemdziesięciu, które udało się Instytutowi Pamięci Narodowej odnaleźć i zidentyfikować. Wśród nich siedemnastoletni Zdzisław Kafarski, który sięgając po kromkę chleba z głodu w niemieckim obozie przejściowym dla dzieci i młodzieży w Łodzi, został tak brutalnie, jak mówią jego współwięźniowie, zamordowany przez Niemców, zawieszony na wyciągu i głową włożony do kanału ściekowego, gdzie oddał swoje życie i w tak dramatycznych okolicznościach odszedł z tego świata.
Przyszedł pan z I P N-u i przedstawił mi wiadomość, że odnaleźli szczątki mojego wujka Kafarskiego Zdzisława. Tata o nim opowiadał, że właśnie, że zginął w obozie hitlerowskim u nas w Łodzi na Przemysłowej. Dowiedziałam się właśnie, że zginął w ten sposób, że ukradł chleb, podzielił się z kolegami i na drugi dzień Niemcy go wzięli, przywiązali za nogi do góry i głową wpuszczali w beczkę ze smarami, z różnymi takimi nieczystościami, a później przedstawili śmierć mojego wujka w ten sposób, że zginął z powodu zarażenia krwi. Tak przeważnie wszystkim dzieciom pisali. No i to bym chciała powiedzieć, że nigdy nie życzę temu nikomu, nikomu takiej śmierci, jak te dzieci przeżyli. Dziękuję.
Te siedemnaście nazwisk, drodzy Państwo, jest dowodem na to, że niepodległość i wolność, w której my żyjemy i której jesteśmy wyłącznie depozytariuszami, jest okupiona wielką walką i ogromnym cierpieniem narodu polskiego. Ale te siedemnaście nazwisk i życiorysy wypełnione służbą wolnej i niepodległej Polsce jest także dowodem na to, drodzy Państwo, że Polska jest niepodległym krajem, który upomina się o swoją przeszłość i o swoją przyszłość. Te siedemnaście życiorysów jest dowodem na to, że jesteśmy zobowiązani, aby zawsze powracać o swoich z obowiązku wobec przeszłości, ale także wobec przyszłości. Cześć i chwała bohaterom. Niech żyje wolna i niepodległa Polska.
Bardzo się cieszę, że po siedemdziesięciu czterech latach no, to się wszystko wyjaśniło. Jestem no, niezmiernie wdzięczny I P N-owi za taką, no to jest bardzo taka no, straszna praca, trudna i, i ciężka praca. Także, że <laughs> wie pan, zostałem sam z rodziny, bo wszystko już poumierało i akurat mnie to przypadło właśnie odebrać tą notę identyfikacyjną i się bardzo cieszę. To tylko podziękowania się I P N-owi bardzo należą duże. Jestem pod wrażeniem, naprawdę zaangażowaniem niesamowitym i informacjami, telefony do mnie.
Konferencje identyfikacyjne Instytutu Pamięci Narodowej to nie tylko podniosłe, posiadające swoją tradycję i cieszące się społecznym uznaniem państwowe uroczystości. To coroczny meldunek, raport składany państwu polskiemu i jego obywatelom. Raport o skutecznych działaniach prowadzonych przez Instytut Pamięci Narodowej, który spełnia swój obowiązek poszukiwań i identyfikacji. Ale to także swoiste katarzis, oczyszczenie, uwolnienie od cierpienia, od tej trwającej wiele lat, wiele pokoleń udręki niemożności poszukiwań i pochówku swoich zamordowanych, poległych, zamęczonych rodaków. W swoim dzisiejszym raporcie składanym pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Instytut Pamięci Narodowej informuje: w Dobach Śmierci, w Gdańsku, w Modlinie, w Łodzi, w Warszawie, w Bielsku Podlaskim, w Lublinie, koło Nowego Targu, w Krakowie, w Katowicach, Strzelcach Opolskich i Starym Grodkowie na Opolszczyźnie odnaleźliśmy i zidentyfikowaliśmy szczątki zamordowanych, straconych, zamęczonych świętej pamięci Antoniego, Bolesława, Edwarda, Jana, Jakuba, Józefa, Józefa, Karola, Kazimierza, Ludwika, Marii, Stanisława, Stanisława, Tadeusza, Władysława, Władysława i Zdzisława. Kolejny etap, ważny etap poszukiwań i identyfikacji został zakończony. Polska narodowa misja powrotu po swoich trwa nadal.
Widzę, że to, co opowiadała moja babcia i moja mama, że Tadek był pięknym, odważnym chłopcem, to potwierdza się na tym zdjęciu, a to, że był odważny, potwierdza się jego życiorysem. Jesteśmy bardzo wdzięczne za, za to, że możemy tu być i że będziemy mogły godnie pochować Tadka z mamusią i z tatusiem, jego mamusią i tatusiem, które, którzy tego nie doczekali, a nawet chyba nie wierzyli, że będą mogli się z nim pożegnać. W każdym bądź razie nasz Tadek niedługo wróci do domu. I za to wszystkim bardzo dziękuję.